Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Dzięki wierze ten, którego nazwano Abrahamem, usłuchał wezwania, aby wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. I dzięki wierze także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Zobaczcie, że te słowa z listu do Hebrajczyków, które słyszeliśmy, wybrzmiewają także dzisiaj u nas, w tym momencie. Dotyczą także i nas, naszej drogi, naszej historii, naszego życia. My, co prawda, wiemy, w jaką stronę mamy zmierzać. Tą stroną jest Królestwo Boga. Ale wiele w naszym życiu jest rzeczy ukrytych, tajemnych, niejasnych. Kończymy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, zacznie się nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie wiemy, jaki będzie, ale to nie jest powód do tego, żeby napawało nas to lękiem, strachem. Podobnie, bracia i siostry, jest we wierze. Wiara jest kroczeniem bardzo często w ciemnościach, w trudach, w zmaganiach. Bardzo często powstają sytuacje w naszym życiu, które wydają się bardzo skomplikowane. Problemem, którego my doświadczamy, jest to, że wszystko chcemy mieć pod kontrolą. Cały świat, który nas otacza, właśnie wmawia nam tą jedną wielką, fałszywą prawdę, że wszystko musisz kontrolować, że wszystko musisz przewidzieć, że wszystko musisz wiedzieć, że musisz mieć gwarancję z każdej strony. Dlaczego jest to kłamstwo? Dlatego, że przychodzą w życiu sytuacje, które rozbijają nam ten idealny, perfekcyjny obraz nas samych, naszego życia, naszych rodzin. I wszystko się sypie z domów kart, jak dom z kart. Zobaczcie dzisiaj postać Symeona, tego starca, który jest świadomy, na czym polega życie. On nie jest tym, który udaje, że się nie zestarzeje, że nie będzie musiał odejść z tego świata. On je, on wie, w jaką stronę ma iść. On zna cel swojego życia, którym jest Bóg. I wypowiada te przepiękne słowa, które Kościół od piątego wieku codziennie odmawia, modli się przed spoczynkiem. Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Starzec Symeon nie oszukuje, że się zestarzał, że kończy się jego życie.
Ale jest obrazem człowieka pogodzonego, spełnionego, zrealizowanego. Dlaczego jest pogodzony? Dlaczego jest spełniony? Dlaczego jest zrealizowany? Bo oparł swoje życie o wiarę. Duch dał mu poznać, że nie odejdzie z tego świata, póki nie ujrzy Zbawiciela, tego, którego wyczekiwał. I ten duch przyprowadza go do świątyni. Ale dlaczego on odpowiada na wezwanie ducha? Bo on żyje wiarą. Jest otwarty na Boga. Nie udaje wiecznego młodzieńca, nawet jak ma lat osiemdziesiąt. To tylko dzisiaj nas świat otacza w telewizji, w reklamach, że wszystko jest perfekcyjne. Perfekcyjna jest rodzina, perfekcyjna jest starość. Przecież tak nie jest w życiu. Na wszystko programy reklamowe znajdą odpowiedź, lekarstwo, ale przecież tak nie jest w życiu. Pogodzony z Bogiem, pogodzony z życiem. Ale to jest trud całego życia. To nie przychodzi tak od razu. Wszyscy mówią, że starość się Bogu nie udała. A dlaczego tak mówimy? Dlatego, że starość odsłania wszystkie nasze przywary, niepogodzenie się z przemijalnością. Bo my się kurczowo trzymamy tego życia, bośmy zapomnieli, dokąd zmierzamy. Bo ulegamy wizji tego świata, stworzenia raju na ziemi. I zobaczcie, dzisiaj przeżywamy uroczystość święto Świętej Rodziny. Rodziny, która zawsze była, jest i pozostanie podstawą życia. Bo każdy z nas ma jakąś rodzinę, każdy z nas rodzi się w rodzinie. Już od niepamiętnych czasów, prawie już od pięćdziesięciu lat wszyscy mówią, że rodzina jest w kryzysie. I coraz bardziej ten kryzys się pogłębia. Ale dlaczego tak jest? Dlatego, że robimy wbrew temu, co zrobili, co zrobiła święta rodzina. To nie jest rodzina, która nie ma problemów, nie ma zmagań. Sam fakt, że przychodzą do świątyni i składają ofiarę z dwóch gołębi, oznacza, że mają niedostatki materialne. Święty Józef, który przeżywał swoje dramaty, jeśli chodzi o przyjęcie Chrystusa, ponieważ nie wiedział, skąd pochodzi. Dopiero musiał dojrzeć do tego, że Maryja poczęła z Ducha Świętego. Maryja, która miała być przez świętego Józefa odesłana. I teraz oni słyszą proroctwo Symeona o mieczu, o boleści, o trudzie.
Nie rozumieją wszystko od razu, ale słyszeć takie słowo przy ofiarowaniu swojego syna napawa lękiem, strachem. Ale to jest rodzina, która oparła swoje życie o Boga, o świątynię, o Słowo Boże. To jest rodzina, która żyje realnie na tym świecie, przyjmując wszystkie wyzwania, i te wspaniałe, i te wielkie, i te trudne, aż po to doświadczenie Maryi, kiedy będzie widziała swojego syna umierającego na krzyżu. Ale my dzisiaj chcemy mieć wszystko pod kontrolą. Nasze rodziny chrześcijańskie nie chcą się otwierać na życie, ponieważ nie mają zabezpieczonych wszystkich rzeczy. I tak oczekujemy z poczęciem tego dziecka. Jeden rok, drugi, trzeci, czwarty. Ale przecież, bracia i siostry, my także się starzejemy. Jest pewien czas na to, aby się rodziły dzieci. I potem się oszukuje siebie samego. Potem przychodzi czas, że wreszcie dojrzeliśmy, ale często już jest za późno. I korzystamy potem z metod, które są wbrew nauczaniu Kościoła. Zobaczcie, że dzisiaj żyjemy w tym poważnym problemie braku potomstwa, braku dzieci. Na to wpływają różne rzeczy. Dzisiaj za, takim zabójstwem jest antykoncepcja, jest pornografia, która zabija życie w nas. A potem jest brak przekazania tego życia. A potem dofinansowuje się metody in vitro. Dlaczego Kościół jest przeciwko tej metodzie? Nie dlatego, że jest przeciwko życiu, bo Kościół jest za życiem. Ale ile musi umrzeć zarodków, żeby to życie powstało? O to tutaj chodzi. Że nie możemy chcieć życia za jakieś życie, kosztem jakiegoś życia. Jedyną metodą dzisiaj planowania naturalnego rodziny jest antykoncepcja. Przecież to jest nieprawda, to jest kłamstwo, to jest wbrew Kościołowi i wbrew małżeństwu. I potem to się wszystko mści. Ale dzisiaj Kościół także ma metody naturalne, które są już bardziej skuteczne, bardziej otwarte i bardziej przede wszystkim naturalne. Tylko trzeba to poznać. Ale my chce, jesteśmy zewangelizowani wizją tego świata. I boimy się otwierać na życie. Ale dlaczego jest ten strach? Fundamentem braku otwarcia jest na życie jest brak modlitwy. Brak modlitwy. I tej indywidualnej, i tej wspólnotowej, rodzinnej. Bo nie pytamy Boga o Jego wolę, bo mamy swój plan.
Gdyby tak było, Abraham nigdy by nie opuścił swojego miejsca. Ale zobaczcie, został pochwalony dlatego, że uwierzył Bogu, że jest mocen, że jest wspaniały, że jest wielki, że jest potężniejszy niż te nasze wizje, te nasze plany. I my jesteśmy bardzo często zewangelizowani nie przez Słowo Boże, ale przez ten świat. Ile razy otrzymujemy informacje od ludzi, którzy regularnie są w Kościele, którzy regularnie słuchają Słowa Bożego. No trójka dzieci to już jest przesada, bo my w to wierzymy. W tym okresie międzyświątecznym, w drugi dzień świąt odwiedziłem znajomą rodzinę, która mieszka w Polsce. Poznałem ich, kiedy posługiwałem w Toruniu. Mają dziewięcioro dzieci. Najmłodsze ma obecnie dwa lata, najstarsze siedemnaście lat. I dzień zaczynają od modlitwy. On i ona, małżonkowie się modlą. Te dzieci biegają, krzyczą, yy, ktoś tam kogoś ugryzie, ktoś tam kogoś opluje. Oni dalej się modlą w takich warunkach harmidru. Ale to jest konkretny przykład życia. Chronią swoje dzieci przed demoralizacją tego świata. Tam nikt z nich nie ma telefonu komórkowego. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz są takie zegarki i niekoniecznie trzeba mieć telefon komórkowy. Same w sobie są telefonem, gdzie są numery tam wpisane do babci, do matki, gdzie można też odebrać telefon. Ponieważ no dzisiaj jest to narzędzie, które trzeba korzystać z tym, tak? Ale chronią swoje dzieci przed demoralizacją, ponieważ my jako Polacy nie byliśmy w stanie uchwalić ustawy, która by chroniła dzieci przed pornografią. Przez tyle lat. I są te dzieci zabijane przez ide, ide, ideologię tego świata. I niszczone. I potem poranieni wchodzimy w dorosłe życie. I potem te problemy powstają coraz bardziej, coraz bardziej. Ale dzisiaj jest to wezwanie z Ewangelii, żeby oprzeć swoje życie na Chrystusie, na świątyni, na Ewangelii, na modlitwie. Żeby pytać siebie, dlaczego ja mam dzisiaj, przyjmuję styl tego świata, dlaczego mnie nie fascynuje styl Chrystusa, świętej rodziny. Dlaczego ja się boję? Bo może dlatego, że się nie modlę poważnie.
Dzisiaj nam te przykłady uczą i życia, i podejścia do rodziny, i do modlitwy, i do starości, i do przemijalności, żeby poważnie popatrzeć na życie. Nie z reklam, nie z obietnic przeróżnych osób, ale patrząc na naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby wreszcie zaufać Bogu, tak jak Abraham, który w ciemności kroczył, ale ufał Bogu do końca. Nawet w tych trudnościach i tych kryzysach, które przecież przychodzą. Chciejmy, bracia i siostry, otwierać się nasze serce na to słowo, ale też nie, nie wchodzić z takim strachem, z takim lękiem. Bo diabeł robi po to tylko to, żebyś nie podejmował decyzji, żebyś nie otwierał się na życie, żebyś nie wchodził w starość poważnie, żebyś nie przyjmował swojego życia na serio. A nie dajcie się oszukać, bo Chrystus właśnie przychodzi po to, aby wyzwalać nas z lęków, wyzwalać nas z tych strachów. Ale trzeba oprzeć swoje życie na modlitwie, na świątyni, na Kościele, na Słowie Bożym, bo to nas tylko może zmieniać i przeprowadzać przez te wydarzenia, które przy, przyjść muszą i przyjdą, nie wiemy jakie. Ale pewnością jest Jezus Chrystus, ten, który był, który jest i który przychodzi. Amen.